Dzień dobry, Jan Piński i Tomek Szwejgiert, były wieloletni współpracownik wywiadu, później Centralnego Biura Antykorupcyjnego. Szanowni Państwo, dzisiaj podsumujemy za Newsweekiem, Andrzejem Stankiewiczem, Kamilem Dziubką wszystkie kłamstwa pana Nawrockiego w sprawie kawalerki. I materiał, który opublikował jego sztab, pojawił się tuż przed rozpoczęciem poniedziałkowej debaty. Teraz cytuję oczywiście tekst panów Stankiewicza i Dziubki. Nawrocki próbuje w nim tłumaczyć po tygodniu prezentowania różnych wersji, jakie przebiegała sprawa zdobycia przez niego i jego małżonkę kawalerki należącej do pana Jerzego. Film Karola Nawrockiego tak tłumaczy się z mieszkania. Andrzej Stankiewicz podkreśla, że jeżeli pan Jerzy był objęty pomocą socjalną, to mało prawdopodobne jest, że mógł być eksmitowany z lokalu, który należał do miasta w momencie, gdy trafił za kratki. Natomiast Nawrocki utrzymuje w opublikowanym filmu, że, filmie, że chciał pomóc panu Jerzemu, który trafił do aresztu i bał się, że grozi mu eksmisja. Jako dziennikarze zajmujący się sprawą wiedzieliśmy, że pan Jerzy ma problemy, czy miał problemy z prawem. Nigdy w tej sprawie nie używaliśmy, natomiast w Prawie i Sprawiedliwości trwały od kilku dni dywagacje, co zrobić. Czy użyć tego elementu, że pan Jerzy miał problemy z prawem i to pojawiło się delikatnie wcześniej w kilku oświadczeniach, czy mocniej pojechać, że to jest kryminalista. Skończyli z taką opcją pośrednią, że wylądował w więzieniu, nie chcieli odkrywać mocnej tej sprawy od siatki. Dlaczego? Że boją się reakcji społecznej. Po pierwsze, że ktoś tutaj siedział, że można przejąć mieszkanie, a druga możliwa reakcja jest, że to kolejny kryminalista w otoczeniu Nawrockiego. Tak mówi pan Andrzej Stankiewicz. Dziennikarze prowadzący podcast zanalizowali prezentowane w klipie Nawrockiego listy pana Jerzego pisane już z więzienia. Pierwszy ma datę dwunastego grudnia dwa tysiące jedenastego roku. Czyli dwunastego grudnia dwa tysiące jedenastego roku pan Jerzy w areszcie. Drugi list, który cytuje Karol Nawrocki, jest wcześniejszy i pochodzi z listopada dwa tysiące jedenastego, w którym to też cytuję Karol Nawrocki, jest lista rzeczy, które Nawrocki ma przynieść panu Jerzemu do aresztu. I teraz wersja Karola Nawrockiego jest taka. Ponieważ siedział, bał się, że utraci mieszkanie, w związku z tym zaproponował, żebyśmy my to mieszkanie przejęli, krótce mówiąc, zabezpieczyli, żeby miasto jemu tego mieszkania nie odebrało,
On zrobił to wcześniej już. Tak.
po wylądował w areszcie. Szkopuł w tym, drodzy Państwo, że cała operacja przejmowania zaczęła się zanim pan Jerzy trafił do aresztu. Tłumaczy Stankiewicz. Wystarczy elementarne porównanie daty. Opłata, którą Nawrocki wnosi do miasta, żeby miasto rozpoczęło procedurę przekazywania lokalu, czyli żeby pan Jerzy został uwłaszczony, żeby przejął lokal komunalny, opłatę Nawrocki wnosi dwudziestego października dwa tysiące jedenastego roku ze swojego konta, czyli pan Jerzy nie jest jeszcze w areszcie. Miasto mówi, możesz wykupić lokal za dziesięć procent wartości.
Nie, pan Jerzy wpłaca te pieniądze tylko Karol Nawrocki dwudziestego października, a pan Jerzy wtedy nie siedzi. Skąd to wiemy? Bo tego samego dnia, dwudziestego października, co ujawnili politycy PiSu, w tym samym dniu, kiedy Karol Nawrocki wpłacił te dwanaście tysięcy miastu, jest podpisany testament, dodaje wicenaczelny Onetu, czyli pan Andrzej Stankiewicz. Miasto przenosi aktem notarialnym na pana Jerzego własność lokalu, bo dostało opłatę z konta Nawrockiego. Wtedy pan Jerzy jeszcze nie jest w więzieniu. Pojawia się u notariusza, bo spisuje to e, testament. Zauważa Stankiewicz. Tomku, e, to jest tak naprawdę potwierdzenie tego, co mówimy, że pan e, Karol Nawrocki jest bardzo nieuczciwym człowiekiem. My, szanowni państwo, e,
No, no, proste pytanie, które tu...
przypomniemy, e, o, Więzień C B A to jest nasza książka, którą chcemy, żebyście państwo kupili, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, bo warto. Polecamy. Będziemy wysyłać od trzydziestego maja, czyli za parę, no dwa tygodnie mniej więcej. I teraz, szanowni państwo, oczywiście by, byśmy chcieli też o książce Debil pani doktorki Aleksandry Sarny, seksuolożki, psycholożki, psychoterapeutki. Zgadnijcie o kim. Tomku, no właśnie, mamy do czynienia tak naprawdę z jednym wielkim kłamstwem, które próbuje żyrować nie tylko Karol Nawrocki, nie tylko PiS, ale media, które były wcześniej skorumpowane przez PiS.
Tak, no to jest jasne, że to, co mówił Nawrocki o tym, że nigdy nie miał kluczy i nie dysponował mieszkaniem pana Jerzego, jest nieprawdą. No przecież musiał wejść, zabrać te jego rzeczy, a poza tym oczywistym, oczywistym było to, że po to był podpisany ten testament, po to, był, po to były wpłacone te pieniądze i było to zrobione w, podczas no, presji, którą, którą no, miał na sobie pan Jerzy, że pójdzie do więzienia. No, przestępstwa, za które pan Jerzy poszedł do więzienia, są takie no, niegodne w tym więzieniu. Niewątpliwie Nawrocki mógł mu tam w jakiś sposób, łagodnie mówiąc, zapewnić miękkie lądowanie w związku z tym, no, w związku z tymi, z tymi znajomościami w tym, w tym świadku przestępczym. No tyle, no ty zostaw, weź, bo on tam, no może i frajer, ale on tam coś robi dla, dla tego czy innego i tam załatwił jak, jak, jakąś tam sprawę. Poza tym pan, pan Jerzy no, wiedział, że w związku z tym no, będzie miał jakąś pomoc. W więzieniu jest bardzo ważne, jak więźniowie, więźniowie zmieniają cele, rozmawiają, masz jakąś pomoc? Ktoś przychodzi na widzenia, dostajesz paczki i to jest to, to właśnie ten, ten w więzieniu ta niezwykle ważna rzecz, bo są ludzie, którzy nie mają nic.
Są bardzo biedni, głodni. No wiecie Państwo, w więzieniu jest tak często, czyli ja mówię o areszcie śledczym. W więzieniu nie byłem, ale areszt śledczy dużo gorszy od więzienia, <laughs> naprawdę. I wiecie Państwo, i tutaj no, żebrzą o papierosy, żebrzą o, o jedzenie, no, no jest różnie, bo często chleba nie wystarcza i się przekazuje chleb dla, dla tych głodnych do innych celi. Eee, Wiecie Państwo, i ten pan Jerzy miał chyba pomoc od Nawrockiego. No to, to można sprawdzić, jakie paczki mu wysyłał, co robił, to można zobaczyć. No wydaje mi się, że to nie jest zbytnia ingerencja w prywatność, no bo skoro Nawrocki sam o tym mówi i sam poruszył ten temat, mówi, jak on tutaj się zajmował. No wcześniej pomijmy to, że zobaczcie początek tej, tej afery, kiedy on mówił, że to jakiemuś społecznikowi pomógł. No, no chciał wręcz zrobić z pana Jerzego jakiegoś człowieka, którego, który no, był bardzo godzien tej pomocy. A on mu po prostu pomógł za mieszkanie. No kto, kto by chciał pomóc człowiekowi, no, który no, ma taką słabą, słabą wcześniej historię życia i gdyby nie to mieszkanie, ciekawy jestem, czy, czy Nawrocki by mu pomagał. No to, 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 to jest jasne. Wiecie Państwo, i później jeszcze do tego, kiedy możemy przeczytać, że syn Nawrockiego zrobił dokładnie podobną rzecz, bo przeprowadził wywiad z jakimś człowiekiem walczącym w M M A, który siedział, poszedł do więzienia za wyłudzenie kawalerki od osoby no, niepo, z, z niepełnosprawnej psychicznie. No, ma, ma kłopot, kłopot z postrzeganiem rzeczywistości. No, wiecie Państwo, no to jest, to, to wygląda wszystko słabo. Nawrocki, który kłamie o tych stu dwudziestu tysiącach, Nawrocki, który kłamie o tych statku miłości. To, kiedy Rafał Trzaskowski pyta się, czy, kiedy zapłaci za to. I on mówi, że nie był tam sto dni. Wiecie Państwo, to nie chodzi o to, powiedział, że zapłaci, a tutaj mówi, że nie był tam sto dni. No to niech ustali, ile był i zapłaci za tyle i za ile był, prawda? I są tam te wszystkie śledztwa. To jest taki przykład takiego cwaniaczka, już nie chcę brzydziej mówić o tym, o tym wszystkim, który no po prostu nie zapłaci, nie dopłaci, będzie się wymigiwał. No, daleko to, daleko nie pada, ta, tak powiem, to jabłko od jabłoni. Pamiętacie, jak Kaczyński zrobił w, mm, swojego no, członka rodziny już, powinowatego pana Birgfellnera. No też najpierw, najpierw doprowadził do tego, że, że, że facet wydał wielkie pieniądze na, przy, na przygotowanie całego projektu dwóch wież, a później powiedział, że idź do sądu. <laughs> Idź, idź, możesz iść do sądu, no. A jeszcze wcześniej wziął od niego pięćdziesiąt, czy, czy no przynajmniej są takie, takie tutaj zeznania, że, że wziął od niego pięćdziesiąt tysięcy złotych. Chciał dwieście, a wziął pięćdziesiąt. I, i na księdza Sawicza. Czym to się różni? Różni się to y, po prostu, mechanizm jest taki sam. Jest równie ohydny. Natomiast różni się to tym, że chodzi o inne pieniądze. I inną skalę, inną skalę przedsięwzięcia. No Nawrocki rzeźbił w tym, w czym był dobry, no, w tych mieszkaniach. No. Został, został radnym i miał, miał dostęp do tych wszystkich ludzi, którzy mieli nad sobą to widmo utraty mieszkania. Także no, tak, tak, tak jak Państwo widzicie, nie odpowiada na pytania y, dziennikarzy, tylko ani, ani y, polityków, tylko, tylko on po prostu... Y, a, jeszcze jedno. No, wiecie Państwo, de facto robi, robi, robi problem Kaczyńskiemu, bo Kaczyński według tego, jak był, jak był, że tak powiem, szkolony indywidualnie z Wasinem, no to wyszedł i powiedział, że tak, to oświadczenie nieprawda.
A ja muszę w tym momencie, szanowni Państwo, przypomnieć o książce Polska kolumna Putina.
Sfałszowane.
Major Robert Cheda, naprawdę warto. Pan major był w Rosji, został wydalony z Rosji osobiście przez Władimira Putina, który uznał, że niezależnie od tego, że służby wiedzą, że pan Robert Cheda jest oficerem wywiadu, to i tak trzeba go relegować, ponieważ robi robotę, która jest, jakby to powiedzieć, rzadko się, to Tomek Państwu wytłumaczy, rzadko się wydala ludzi, o których się wie, że są oficerami, to musi być to naprawdę poparte bardzo poważnymi argumentami.
Tak, to prawda. Musiał, musiał im bardzo przeszkadzać, widocznie urywał się i robił swoją robotę. No, to jest, to jest ciężko. I pamiętajcie Państwo, tutaj Kaczyński wyszedł i opowiadał, opowiadał te swoje, no, według tych, tych swoich typowych schematów, no, które, tak, tak, którego go nauczono, że no, to oświadczenie jest sfałszowane. To zaświadczenie o tym, o tym zobowiązaniu się do pomocy przez Nawrockiego. I opowiadał o tym, jak działa grafolog, no, obrażał ludzi i nagle się okazuje, że wychodzi Nawrocki, Nawrocki mówi tak, że to on to zrobił, no, on to napisał. I to w dodatku do tego postępowania w A B W odnośnie mieszkania. Szanowni Państwo, no wszędzie są jakieś niedopowiedzenia, kłamstwa, niewyjaśnione sprawy, chociażby z tą dziwną polityką mianowania różnych ludzi w I P N-ie, z, z, nie wiem, z, Na wyjazdach służbowych z, z, zamiany pracowników merytorycznych na jakieś panie asystentki, no to, to, to wszędzie wygląda beznadziejnie. No, proszę Państwo, używanie samochodu służbowego już po tym, kiedy y, zaczęła się kampania y, tutaj y, prezydencka, już w ogóle samo to, że prezes I P N u występuje w kampanii prezydenckiej, to jest zupełnie co innego niż prezydent miasta. To jest zupełnie inna sytuacja. Patrzy się na to i tak, no, czekam, kiedy, kiedy to zbankrutuje. No to ostatnie sondaże dotyczące tego, że czterdzieści procent wyborców PiS nie wyklucza, nie wyklucza zmiany swoich preferencji wyborczych. No ja nie mówię, że zagłosują na Trzaskowskiego, ale mogą nie głosować na, na Nawrockiego. I to się może rozproszyć. A może i zagłosują na Mentzena na przykład, także to dla nich to jest jakiś olbrzymi problem. No, w naszym elektoracie tego nie ma. To są, to są nowe, nowe wyniki yy, badań. Także tam jest wielki pożar, tam jest wielki strach yy, i spowodowały to kłamstwa Nawrockiego. No, ja w ogóle się dziwię, no teraz tego przyszłego kandydata na prezydenta Rumunii wpuszczają do Polski. Facet, który ewidentnie jest bardzo mocno prokremlowski, proputinowski. Nawrocki go śmiało, śmiało bierze na te, na te, na te swoje, na te swoje spotkania wyborcze. W, Za, w Zabrzu go promował. Ludzie to widzą, ludzie powinni to rozumieć. No. Nawrocki, który ani przez chwilę nie odniósł się na przykład do yy, języka śląskiego i do tego, czy Ślązacy mają prawo, żeby ich język został uznany yy, normalnie jako, jako język regionalny. Oni, oni pytanie, pytanie jednego, jednego z kandydatów do Nawrockiego, że czy, chyba pana Włocha, jeśli nie mylę, czy kopalnia, ko, kopa, kopalnię tam zlikwidowano, wymienił zlikwidowane kopalnie, czy, czy te kopalnie fedrują. Dopiero później powiedziano, że kopalnie są zlikwidowane. No, Nawrocki oczywiście odpowiada ogólnie, tylko że węgiel, że wrócić. Nawet nie potrafił w tym samym momencie odpowiedzieć, tych kopalni już nie ma. I teraz jadący do, do Zabrza, znowu kłamiący. Ludzie to widzą. Ludzie to widzą. Będziemy mieli odpowiedź w, podczas głosowania. I spodziewam się, że mogą się oszukać. Ja, ja bym się wcale nie zdziwił, że Nawrocki jednak przegra z Mentzenem. Naprawdę może być różnie. Może być jeszcze różnie. Jeżeli jeszcze teraz, a spodziewam się w ciągu tych dwóch dni coś wyjdzie, no może być dla niego duży kłopot, duże tąpnięcie. Tyle.
Szanowni Państwo, to ja jeszcze tylko pokażę parę naszych pism. Seks pod zaborami, historia bez cenzury, w dobrych kioskach, w dobrych empikach, podobnie jak książka pana pułkownika Piotra Wrońskiego, Morderstwo kontrolowane. Warto. I szanowni Państwo, książka mojego syna Pawła Pińskiego.
Świetna książka, naprawdę, słuchajcie, dla, dla młodych ludzi, ale fajna książka.
Dla, to, to jest książka dla dzieci, szanowni Państwo, sześć siedem lat. E, książka z ilustracjami autora, naprawdę bardzo ciekawa. E, dla, na prezent dla e, dzieci sześcio-siedmioletnich, które czytają, naprawdę warto. I teraz Tomku, ty.
Ja tak się dziwię, panie Jarosławie Kaczyński, bo tutaj w tej chwili UODO w, w, wszczyna postępowanie za to, że Rafał Trzaskowski ujawnił dane pana Jerzego. No, ja, no, jak pan widzi, przecież pierwsze dane ujawnił pana Jerzego pan Czarnek na swojej konferencji. Ujawnił, kto to jest, imię, nazwisko, zrobił w ręce, zaatakowali, zaatakowali te dzieci. Powiem panu, ja tak patrzę przez mój pryzmat, bo mm, u mnie nagle okazało się, że C B A weszło w mój profil medyczny wtedy, kiedy ja byłem umierający w szpitalu i wychodziło, że ja jestem zameldowany w więzieniu w Radomiu. Tak, w szpitalu tak, tak wyszło. Ja zgłosiłem, no UODO nie potrafiło tego zrobić. Teraz UODO atakuje Trzaskowskiego. Nie zaatakowało Czarnka, który wcześniej pokazał, że jednak tutaj jak, jakie są dane tego, tego, tego pana Jerzego. Panie Kaczyński, to są takie jeszcze wasze ostatnie placówki. Ja spodziewam się, że te ostatnie placówki się panu skończą po yy, drugiej turze wyborów. Ja wiem, że będziecie próbowali tutaj to kontestować. Nic z tego nie będzie. Jak pan widzi, Donald Tusk zrobił panu taki, takie zdjęcie, jest prawdziwe, że twój czas, Jarku, się skończył. Skończył się pana czas, panie Kaczyński, rzucił pan wszystko, co pan mógł, włącznie ze Stanowskim, gdzie go pan jeszcze wziął na krótką smycz przy nodze, ale to już nic nie da. Zepsuje pan sobie jeszcze Stanowskiego do końca i, i resztę. To wszystko. Teraz rzuca pan Fogla, który jest pan Fogiel, pan Fogiel.
No wiadomo kim. Szanowni Państwo, do zobaczenia, a pan Jarosław do więzienia.
Do więzienia.